Dwóch podstawowych zawodników w ogóle dzisiaj nie wystąpiło w tym meczu, takich ich szóstkowych, także gdzieś wydaje mi się, że trener z Egiptu też może chciał ich oszczędzić na te dwa kolejne spotkania. Na pewno to jest drużyna, która nie ma nic do stracenia w meczu z nami tutaj dzisiaj i w meczu z nami w Paryżu, tak? Jest to zdecydowany outsider naszej grupy i będą grali, po prostu będą bawili się tą siatkówką. Na pewno dla nich to jest wielkie przeżycie być po raz kolejny na igrzyskach, także będziemy musieli grać swoją mądrą, cierpliwą siatkówkę i patrzeć przede wszystkim na siebie. Mi to naprawdę już brakuje słów, żeby opisać to, jak wspaniali są nasi polscy kibice i tak jak wspomniałeś, jest piątek, godzina 16. Gramy z Egiptem i przychodzi tak wiele tysięcy ludzi na nasze mecze, nas wspierają. Przykład, graliśmy w Lublanie, na mecze Słoweńców przychodziły tłumy ludzi, ale na nasze mecze przychodziło po 500 osób, z czego 450 było Polaków, tak? To tylko pokazuje, jak polscy kibice kochają siatkówkę i naprawdę dla nas to jest coś niesamowitego grać przy takim wsparciu i dzięki takim wsparciu gra nam się dużo łatwiej i dużo przyjemniej.